Dzisiaj mamy, witam Was, troszeczkę nietypową wyprawę, ponieważ chciałem Wam pokazać kilka miejsc, których się w naszym regionie raczej nie pokazuje. Będą to krypty grobowe i pozostałości po dawnych mieszkańcach właśnie Waltersdorfu. Skąd się wzięła nazwa Waltersdorf? Waltersdorf, czyli wieś Waltera, została założona w XIV wieku i była generalnie taką miejscowością tkacką. Bardzo dużo spraw związanych właśnie z płóciennictwem i z rzemiosłem płóciennym w tej miejscowości powstawało. W 1765 roku nawet zaczęły się tutaj odbywać targi płócienne, które przyciągały dosyć dużą liczbę kupców w te rejony. Niestety wojna trzydziestoletnia troszeczkę spustoszyła ten nasz rejon. Zarazy, susze, miejscowości okoliczne się bardzo wyludniły i wieś dostała przydomek Wiste, czyli pusta. I od tego momentu wieś nazywa się Wiste Waltersdorf. Ta nazwa funkcjonuje do 1945 roku, natomiast w 1945 roku po przyjeździe na te tereny osób z Lwowa, z okolic Sambora, Drohobyczy, Kołomyi, miejscowość miała mieć nazwę Łokietek. Wiązało się z tym, że mamy tutaj pozostałości po Władysławie Łokietku. Przede wszystkim jest to duża pamiątkowa lipa i z tego powodu miano ją nazwać Łokietek. Natomiast ostatecznie miejscowość dostała nazwę Walim. Tylko to zostało po dawnych mieszkańcach Wiste Waltersdorf.
Grobowiec rodziny Goksz, jednej z bogatszych rodzin na terenie dawnego Wiste-Waldersdorf. Rodzina Goksz była posiadaczem trzech hoteli na terenie Wiste-Waldersdorf. Miała opodal tutaj piękny dwór, piękny dom, po którym pozostały dzisiaj tylko podpiwniczenia, które są zasypane i stanowią podwórko gospodarstwa rolnego. Jaka jest historia tego grobowca? Otóż tuż po wojnie szabrownicy poszukiwali wszystkiego, wszystkich skarbów, plądrowali domy, także plądrowali grobowce. Torturami i siłą wymusili na dawnym właścicielu wyznanie, że w tym oto tutaj grobowcu znajduje się skarb. Skarb ponoć miał być ukryty w trumnach. Ja pamiętam jeszcze w latach 70., bo tutaj niedaleko mieszkałem, przepraszam, wchodziliśmy do tego grobowca, jeszcze były pozostałości tych trumien, były trumny dla osób dorosłych i dla dzieci. I właśnie chodzi o te trumny dla dzieci, ponieważ prawdopodobnie, tak mówi legenda, że w jednej z trumien, kiedy odkryto tą kaplicę, wydarto płytę nagrobną, dostano się do tych właśnie do tej krypty, otworzono trumny, to w jednej z trumien dla dzieci odnaleziono skarb. I ludzie, którzy to znaleźli, odjechali. I tyle ich widziano. Taka historia właśnie tego grobowca rodziny Goksz. Co my tu mamy? Nisze na oświetlenie. Piękne tunele pod kryptami grobowymi. Nawet mamy odpowietrzenie, ale w środku dużo pająków. To odpowietrzenie gdzieś musi iść. No i tu następny tunel. Co tu można było trzymać w dawnych czasach? Otóż tuż po wojnie prawdopodobnie chowano tutaj różnego rodzaju materiały, które mogłyby doprowadzić do aresztowania, tudzież wojskowych lub cywilów. Mogło być to jedzenie, prowiant, mogła być to broń, różne rzeczy. Akurat to miejsce, w którym jesteśmy, Jest to taki tunel pod kryptami, pod jedną i drugą kryptą właśnie są takie tunele, do których można się dostać. Miały one na celu odwadniać właśnie te krypty, żeby tam było sucho i żeby wilgoć nie dostawała się do wnętrza obiektu. Chodźmy, zobaczymy, co będzie dalej. Tunel się ciągnie. Mamy tutaj dalej takie okienka, prawdopodobnie na oświetlenie lub może po to, żeby woda mogła gdzieś uchodzić. Następny załom mamy. O. No i tutaj mamy też ciekawe miejsce. Dziwne pająki są, które ciągną do światła. Czarne z długimi nogami. Wytrąca nam się tutaj wapień. Prawda? Tunel jest dosyć tajemniczy, ale ciekawy. Spróbujemy się przedostać. Troszeczkę tutaj wody po roztopach jest w tym tunelu. No ale spróbujemy go tutaj zbadać. No i co my tutaj mamy? Tu musimy przejść. O! Tunel się kończy właśnie kamiennymi płytami, które nam zamykają dostęp do przejścia lub do wyjścia na drugą stronę tego obiektu. Pozwoliłem sobie go troszeczkę doświetlić, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Mam nadzieję, że to światło nie zepsuje tutaj klimatu tego tunelu. No cóż, najgorsze jest to, że jeszcze w dzisiejszych czasach niektórzy mogą pozyskiwać piaskowiec lub elementy tych nekropolii tylko i wyłącznie po to, żeby wybudować sobie grilla na działkach, co jest żenujące. Natomiast obiekty te uważam, że powinny pozostać w takim stanie, w jakim je wybudowano i nie powinniśmy zakłócać spokoju osób, które tutaj spoczywały, no bo już nie spoczywają. Ich zwłoki zostały, można powiedzieć, rozniesione, raczej nie pochowane po raz wtóry, ale rozniesione, zniszczone. Grobowce zostały po prostu rozkradzione.
Michał, to jest drugi obiekt nieopisany. Podobny do tamtego, jak widzisz.
Trochę gorzej wykończony. Tamten ładny.
Wykończony, ale ten ma płaskorzeźby takie.
No.
Tamten nie miał. Tu nie był.
Szkoda tego.
Szkoda tego, tak, tak. Widzisz tu? Patrz. Widzisz, o czym ci mówiłem?
Widzę. Ale woda tam.
Tam jest woda. I tam są korytarze podziemne.
No tędy się nie przecisnę.
Tędy nie. Ale ja ci pokażę, w którym miejscu. Popatrz. Tędy też się nie przeciśniesz, bo się nie da. Ale tutaj, z tego co ja pamiętam, było takie miejsce. O! Zobacz.
No tędy to już spokojnie.
Tędy to już spokojnie. Ja bym szedł zobaczyć, wiesz? Tyle, że sam nie wyjdę stąd.
No dobra, no to ja tu zostanę. No.
Gdybyśmy mieli linkę, to byśmy przywiązali, ale...
Ale ja linki zostawiłem w domu.
Dobra. Ale podasz mi pomocną dłoń. Trzymaj.
Mhm.
W razie czego. Masz dobre oświetlenie?
No.
Co masz?
No to.
O, jaki ładny talerz masz. Ja spróbuję jakoś się ten... No panie. Dobra. No to ci powiem, że... Michał, a nie zamieniłbyś się ze mną na oświetlenie?
No. No zamieniłbym się.
Dałbym ci to na razie. Masz może coś takiego?
Proszę.
A to jest tylko takie, czy jak miałem to zakładać na szyję?
No albo możesz do ręki, albo na szyję.
No kurczę. Dobra. To co?
No to powodzenia i mam nadzieję, że wrócisz zaraz.
Dobra, no idziemy zobaczyć, co tam jest.
To jest jakaś rozpórka. Wiesz co, Michał?
No.
Czuję się jak Indiana Jones.
No ale pierwszy tam nie.
To jest jakiś ciąg powietrza. Na lampy. Prawdopodobnie. Prawdopodobnie. Na lampy. A, nie wejdę. Nie wejdę dalej. Nie słyszy mnie. Wejście do krypty jest zamknięte. Trzeba by się było inaczej tam spróbować wejść. Ha. Ciekawostka. Dziwne. Byłem pewien, że się da wejść od dołu, a jednak się nie da. Ciekawostka. A w tę stronę? Michał?
No.
Słyszysz? Tam się nie da wejść.
Tego się nie da.
Wejść.
Nie?
Nie.
To nie doprowadza to do tego?
Właśnie, że nie. Byłem pewny, że doprowadza.
To ciekawe.
Trzymaj. Ciekawostka. Wchodzi się pod spód.
No i jak to biegnie?
Ty słuchaj, tu biegnie dookoła, ty kapitalna rzecz.
No.
Powinieneś to zobaczyć, to nie wchodzi pod spód. I fajny gotyk jest, ci powiem. Fajnie to wygląda.
A to ja tu kiedy indziej przyjdę.
Fajnie to wygląda.
Aha, czekaj, moment.
Fajny gotyk, fajnie to wygląda. I są w bokach Miejsca na świecę, żebyś mógł sobie zapalać, wiesz?
No.
Jak idziesz i idziesz takim labiryntem dookoła i u góry jest wejście jakby do krypty, wiesz? U góry, ale nie można wejść, bo jest zamknięte blokami.
Mhm.
Takimi kamiennymi. Próbuję się wykaraskać teraz stąd. Powiem ci, dosyć ciekawie to wygląda. O, nawet wyszedłem sam. No,
Rewelacja. To znaczy, wygląda na to, że...
ciekawe miejsce.
W sumie nie wiem, po co ten kanał służył w takim razie. Chyba że...
To tak wygląda, jakby gdzieś tam było wejście do tej krypty, ale ja ci powiem, że do końca nie jestem pewny tego, bo to tak, no troszeczkę mam mieszane uczucia, nie?
No.
Ale ładnie jest zrobione w środku.
Mhm.
No zobaczmy jeszcze tutaj. Przejdźmy, chyba się nie ześlizgnę. Jak to wygląda. Nie wiem, czy ja w tych butach zdołam tu wejść, wiesz? Wiesz co? Z tą lampą na klacie to wyglądam jak Iron Man. Tam chyba były jakieś obrazy. Tutaj. Powyciągali. Do góry fajnie to wygląda. Chcesz się wdrapać, zobaczyć?
No właśnie się wdrapuję. Mam kiepskie światło na wdrapywanie.
Tak to wygląda. Czyli krótko mówiąc, to jest jakaś płyta nagrobna, jedna druga, wiesz, w środku. Widać.
O kurczę, widzę.
Nogę na zawias musisz dać, ten metalowy.
Dobra, zjechało mi. No.
Są płyty nagrobne. Faktycznie. Tu też jest fragment takiej płyty. Drugi. No, ktoś to rozszabrował ładnie.
Kurczę, zjechało.
Co, nie możesz wejść? Za dużo jesz. No cóż, Michał. Będę wychodził chyba, wiesz? Trzymaj kamerę, dasz radę? Trzymaj. Okej.
No. Stary chłop, ale jeszcze może. Widziałeś, jak tam jest?
No. Rewelacja.
No. Mówiłem, że fajnie. Tylko szkoda, że to tak niszczeje. Uff.
Czyli stamtąd się da do krypty wejść.
Tak. Stamtąd tak.
I coś tam jest w środku.
W krypcie nic nie ma. Są tylko pozostałości starego pomnika. I to jest ciekawostka, ale powiem Ci, że ten tunel, który jest wcześniej, nie? To on jest naprawdę super.
Mhm.
Pierwsza klasa.
No, podoba mi się.
Tu widać jakieś gruzy też, mury, inne rzeczy. To co? Wracamy, nie?
No.
To idziemy. Masz tego Ironmana. Podoba mi się. <laughs> Można go zawiesić na klatę.
Wiem, fajnie. Właśnie jest bardzo, bardzo wygodny. To masz.
O.